Weź głęboki oddech i pozwól sobie na kilka chwil, aby oderwać się od zmartwień, które próbują zająć twoje serce. Ten poranek może być inny, może stać się przełomowym momentem na twojej duchowej drodze. Bo dziś porozmawiamy o czymś, co często bywa zapomniane lub pomijane przez tych, którzy są zmęczeni nieustanną walką. O autorytecie, który dał ci Bóg. Wielu ludzi budzi się każdego dnia z poczuciem porażki, zanim jeszcze wstaną z łóżka. Ciężar odpowiedzialności, ból duszy, ciche lęki i niewidzialne bitwy sprawiają, że dni stają się długie i wyczerpujące. Ale Słowo Boże przypomina nam o czymś nadzwyczajnym. W Ewangelii Łukasza, rozdziale dziesiątym, werset dziewiętnasty czytamy: Oto daję wam władzę stąpać po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjaciela, a nic wam nie zaszkodzi. To nie jest tylko obietnica, to duchowa deklaracja. Jezus uczył swoich uczniów, że bez względu na to, co się przeciw nam podniesie, gdy idziemy z Bogiem, nie jesteśmy niewolnikami strachu, bólu, lęku ani ucisku. Otrzymaliśmy autorytet. Autorytet, by stawić czoła ciemności. Autorytet, by przeciwstawiać się złu. Autorytet, by modlić się z wiarą i ogłaszać wyzwolenie nad naszym domem, naszym umysłem, nad wszystkim, co wydaje się być poza naszą kontrolą. Ale często, mimo że znamy ten werset, wielu czuje się duchowo słabych. Dzieje się tak, ponieważ wróg próbuje nas przekonać, że jesteśmy mali, bez siły, bez wartości. Próbuje uciszyć nasz głos, osłabić naszą modlitwę, sprawić, że zapomnimy, kim jesteśmy w Chrystusie. I właśnie wtedy musimy się zatrzymać i przypomnieć sobie, jesteś synem, jesteś córką, zostałeś wybrany, a ten autorytet należy do ciebie. Autorytet duchowy nie pochodzi z naszego działania, ani z naszej doskonałości. Pochodzi z relacji z Bogiem, z zaufania do Słowa, z codziennego poddania. Gdy budzisz się i postanawiasz rozpocząć dzień od modlitwy, aktywujesz ten autorytet. Mówisz, dziś nie idę sam, dziś jestem pod osłoną Najwyższego, dziś moja modlitwa ma ciężar, ma moc, ma kierunek. Twoja modlitwa poranna to nie rutyna, to duchowa bitwa, którą wygrywasz, zanim słońce na dobre rozjaśni niebo. To ziarno rzucone w twardą ziemię niewiary, to niewidzialna tarcza, która otacza twój umysł, twoje emocje, twoją rodzinę. A kiedy modlisz się z autorytetem, nawet jeśli nic nie czujesz, niebo się porusza, bo modlisz się na podstawie słowa, a Słowo Boże nie wraca puste. Może czułeś się mały wobec gigantów swojego życia. Może spojrzałeś w siebie i widzisz tylko ograniczenia, błędy, stare lęki, które ciągle wracają. Ale Bóg cię dziś rano woła, byś sobie przypomniał, że masz tożsamość. Jesteś świątynią Ducha Świętego, a tam, gdzie jest Boża obecność, tam jest moc. Tam, gdzie jest moc, jest autorytet. A tam, gdzie jest autorytet, jest przemiana. Dlatego nie przyjmuj kłamstw, które mówią, że nic się nie zmieni. Nie oddawaj swoich myśli zniechęceniu.
Nie pozwól, aby rozpaczy stała się Twoim przewodnikiem, bo tym, który Cię prowadzi, jest Duch Boży. A jeśli On Cię prowadzi, to również Cię uzdalnia. On Cię podnosi, umacnia i przyodziewa w autorytet z wysoka. I właśnie z tą prawdą tętniącą w naszym duchu przechodzimy do modlitwy. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną dotyczącą konkretnej dziedziny lub kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim wszystko oddamy w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś ten kanał. I właśnie z tą prawdą tętniącą w naszym duchu przechodzimy do modlitwy. Nie jak ktoś, kto żebrze o błogosławieństwo, ale jak ktoś, kto wie, że już otrzymał autorytet z nieba. Nie jak ktoś, kto boi się wroga, ale jak ktoś, kto niesie imię ponad wszelkie imię, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Panie, tego poranka stajemy przed Tobą z otwartym sercem. W świecie pełnym rozproszeń, bólu i niepewności decydujemy się zatrzymać na chwilę, by wsłuchać się w Twój głos. Dziękujemy Ci, Ojcze, za przywilej obudzenia się po raz kolejny. Dziękujemy za życie, za zdrowie, za możliwość szukania Twojej obecności od wczesnych godzin. Dziękujemy, bo nawet gdy nie czujemy, Ty jesteś z nami. Dziękujemy, bo Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Dziękujemy, bo nawet w czasie burz Twoje słowo trwa niezachwianie. Ojcze, poddajemy się Tobie. Niech ten poranek będzie naznaczony prawdziwym poddaniem. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy poczuje dotyk Twojego Ducha Świętego. Niech ciężar duszy zostanie zamieniony na lekkość Twojego pokoju. Niech niepokój zostanie rozpuszczony przez pewność Twojej opieki. Ogłaszamy. Cała niepewność, lęk o przyszłość, zamęt myśli, emocjonalny niepokój upadają teraz w imię Jezusa. Przyjmujemy pokój, który przewyższa wszelki rozum. Panie, wzmocnij tego, kto obudził się zmęczony. Podtrzymaj tego, kto myślał, żeby się poddać. Podnieś tego, kto upadł. Przynieś uzdrowienie tym, którzy noszą stare rany, urazy, odrzucenie, które nadal krwawią w sercu. Dotknij tych najgłębszych obszarów duszy, do których nikt inny nie potrafi sięgnąć, ale Twój duch je zna i leczy. Dziś przypominamy sobie o autorytecie, który nam dałeś. Twoje słowo w Łukasza dziesięć zapewnia nas, że mamy władzę, by deptać po wężach i skorpionach i nic nam nie zaszkodzi. Ogłaszamy to słowo jako tarczę nad naszym domem, nad naszymi dziećmi, nad całym tym dniem.
Każdy nasz krok niech będzie osadzony w przekonaniu, że nie idziemy sami. Ogłaszamy teraz, że każda zła siła, każda opresyjna myśl, każda emocjonalna strzała skierowana przeciwko nam traci moc wobec imienia Jezusa. Nakładamy na nasz umysł hełm zbawienia, osłaniamy nasze serce pancerzem sprawiedliwości, bierzemy do ręki tarczę wiary i z mieczem ducha, którym jest Twoje słowo, stajemy gotowi. Ojcze, niech nasz dom będzie chroniony, niech każda atmosfera zamętu, napięcia, cichych kłótni i emocjonalnego wyczerpania zostanie zalana Twoją obecnością. Niech nasza praca, nasze decyzje, finanse i relacje będą pod Twoim autorytetem. W tej chwili oddajemy nasze ciężary. Wszystko, czego już nie możemy nieść. Wszystko, co zabiera nam sen, co wyczerpuje nasze siły, co podważa naszą nadzieję. Podejmujemy duchową decyzję. Nie będziemy już walczyć sami. Wierzymy, że to Ty walczysz za nas. Modlimy się za każdą rodzinę tutaj reprezentowaną. Prosimy o pojednanie tam, gdzie panuje podział. Prosimy o ochronę tam, gdzie istnieje zagrożenie. Prosimy o zaopatrzenie tam, gdzie jest niedobór. Panie, wejdź swoją potężną ręką i zmieniaj rzeczywistość. I więcej niż odpowiedzi, prosimy o duchową wrażliwość. Niech nasze serca staną się żyzną glebą gotową przyjąć i zachować Twoje słowo. Niech nasza wiara rośnie z każdym dniem. Modlimy się o uzdrowienie fizyczne. Są osoby, które modlą się teraz, zmagając się z bólem ciała, trudnymi diagnozami, długim leczeniem. Ogłaszamy: Ty jesteś Jehowa Rafa, Bóg, który uzdrawia. Dotknij tam, gdzie medycyna nie dociera. Czyń niemożliwe. Modlimy się o uzdrowienie emocjonalne. Są rany, które nie krwawią na zewnątrz, ale codziennie krwawią wewnątrz. Przynieś odnowę, Panie. Wylej balsam na zmęczoną duszę. Napełnij miłością tych, którzy zostali odrzuceni. A jeśli ktoś dziś obudził się, czując się bez celu, zagubiony, przekonany, że życie straciło sens, objaw, Panie, że Twój plan wciąż obowiązuje, że Twoje powołanie nigdy nie zawodzi, że droga się właśnie otwiera, nawet jeśli wszystko wydaje się zamknięte. W tym momencie prosimy o mądrość. Mądrość do podejmowania decyzji, mądrość do słuchania bardziej niż mówienia, mądrość do działania z rozwagą, mądrość do rozpoznania właściwego czasu. I ponad wszystko pragniemy iść w tożsamości, którą otrzymaliśmy w Chrystusie. Jesteśmy dziećmi, jesteśmy dziedzicami, jesteśmy światłem pośród ciemności, jesteśmy ambasadorami Królestwa. Nie zgadzamy się już żyć, jakbyśmy nie znali naszej wartości. Dlatego dziś rano ogłaszamy: nasz dzień jest poświęcony Panu. Nasze serce jest zakotwiczone w Tobie. Nasze życie jest osłonięte Twoją obecnością.
a nasz duch jest gotowy, by iść dalej. A jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś pokój, ulgę, albo po prostu udało Ci się głębiej odetchnąć, napisz Amen w komentarzu. To nie tylko słowo, to potwierdzenie wiary. Jakbyś mówił niebu: przyjmuję tę modlitwę, wierzę w to słowo i trwam na tej drodze wiary z Bogiem. Subskrybując ten kanał i aktywując powiadomienia, otrzymasz codzienne modlitwy, które umacniają Twoją wiarę i pomagają Ci zaczynać dzień z kierunkiem. Zostaw like, aby to słowo dotarło do kolejnych serc. Dlatego zapraszam Cię, byś był z nami jutro o szóstej rano. Tak każdego dnia o tej porze gromadzimy się, by się modlić, rozważać słowo i ogłaszać, że nasz dzień zaczyna się z Bogiem. Jest coś potężnego w zaczynaniu dnia w ten sposób. Twoja wiara rośnie, Twoja duchowa tożsamość zostaje przypomniana, a Boża obecność towarzyszy Ci w każdym kroku. Czekam na Ciebie na kolejną modlitwę poranną. Do zobaczenia. Trwaj mocno. Bóg jest z Tobą.